O Panie mój, ja wiem, że jesteś tym, który miał przyjść. Daj mi wody żywej, bym więcej już nie pragnął.
Daj mi pić, usłysz słowo me, niech ono wzbudzi wiarę w sercu Twym, w prawdzie stań.
O Panie mój, ja wiem, że jesteś tym, który miał przyjść. Daj mi wody żywej, bym więcej już nie pragnął.
Pragnę wiary w sercu Twym i ognia, który da Ci łaskę iść w miłości mej.
Dzisiejsza niedziela, trzecia niedziela Wielkiego Postu, jest rozpoczęciem cyklu niedziel dla katechumenów, dla osób przygotowujących się do chrztu. Jest to droga prowadząca do poznania Jezusa Chrystusa, który jest zmartwychwstaniem oraz życiem. Bo to w dzisiejszą niedzielę, wnikając w rozmowę Jezusa z Samarytanką, Katechumeni mają poznać Jezusa jako Mesjasza. Czwartą, następną niedzielę Wielkiego Postu katechumeni w Ewangelii, gdzie jest mowa o przywróceniu wzroku niewidomemu od urodzenia, poznają Jezusa jako Syna Człowieczego, wyznają wiarę w Niego. I w piątą niedzielę Wielkiego Postu, gdzie jest Ewangelia o wskrzeszeniu Łazarza, poznają Jezusa jako zmartwychwstanie i życie. Również my jesteśmy zaproszeni do poznania właśnie Jezusa jako Mesjasza, Jezusa jako Pana, jako Syna Człowieczego i Jezusa, który jest zmartwychwstaniem oraz życiem. Czyli od Mesjasza poprzez Pana dochodzimy do Jezusa, który jest zmartwychwstaniem i życiem. Kościół poprzez Wielki Post zaprasza nas do wyjścia na pustynię. Kościół poprzez Wielki Post chce, byśmy wychodząc na pustynię i trwając na tej pustyni, chce, byśmy poznali własne serce, byśmy zajrzeli w głąb siebie, byśmy zobaczyli, kim jesteśmy. Może w świetle ostatnich wydarzeń, w tym, w czym teraz trwamy, może faktycznie jest teraz nam potrzebna pustynia, byśmy zobaczyli, kim jesteśmy. Poprzez to, że mamy wszystko pozamykane, poprzez to, że mamy zamknięte kościoły, poprzez to, że nie możemy do tych kościołów pójść, gdzie jest jakaś bariera w postaci tego wirusa i gdzie jest ten strach, mamy położyć ufność w Bogu, będąc na pustyni. Mamy poznać siebie i więcej wydobyć z siebie miłości wobec drugiego człowieka. Byśmy zaczęli bardziej kochać, byśmy zaczęli zauważać drugiego człowieka i Chrystusa. Byśmy odeszli od tej całej religii, od tej otoczki religijnej, bo również o religii dzisiaj jest mowa w Ewangelii. Mamy zacząć pragnąć żywej wody, prawdziwej wody, która daje nam życie. Nie tej wody, która jest tylko chwilowym zaspokojeniem naszego pragnienia. Podobnie jak Izraelici dzisiaj w pierwszym czytaniu z Księgi Wyjścia, którzy wołają wyraźnie o wodę, którzy wołają wyraźnie do Mojżesza, gdzie mówią do niego: czy po to wyprowadziłeś nas z Egiptu, aby nas, nasze dzieci, nasze bydło wydać na śmierć z pragnienia? Izraelici ewidentnie chcą wrócić do Egiptu. Mają dość pustyni, mają dość tego, że nie ma co pić, że nie ma co jeść. Izraelici pragną wody, chcą się nasycić. Myślą tylko o tym poziomie fizycznym, gdzie chcą zaspokoić własne pragnienie, ale nie widzą, że tam gdzieś dalej na horyzoncie jest ziemia obiecana, gdzie Bóg chce dla nich jak najlepiej, gdzie Bóg chce ich wyszlifować jak diament i sprawić, by oszlifowani, by wzbogaceni w charakter konkretny na wzór Boga, by weszli do ziemi obiecanej, by nauczyli się kochać człowieka, by nauczyli się kochać Boga. I w Ewangelii widzimy dziś Jezusa, który również pragnie. To nie jest pragnienie, gdzie chce pić. Jezus dziś w Ewangelii pragnie odszukać człowieka.
Faryzeusze usłyszeli, że Jezus pozyskuje sobie więcej uczniów i chrzci więcej niż Jan, chociaż w rzeczywistości chrzcił nie Jezus, lecz jego uczniowie. Gdy Jezus usłyszał, co mówiono, opuścił Judeę i udał się znów do Galilei. Po drodze musiał przemierzyć Samarię. W Samarii przybył do miasteczka Sychar, w pobliżu pola, które Jakub dał swojemu synowi Józefowi. Była tam studnia Jakubowa. Jezus, zmęczony drogą, usiadł przy studni.
Usiądę tutaj. Idźcie się posilić.
Odpocznij, panie.
Wróćcie niebawem.
Było około południa.
Dobrze, chodźmy.
Nadeszła Samarytanka, aby zaczerpnąć wody.
Daj mi trochę wody.
Jego uczniowie poszli do miasta, aby zakupić żywność.
Jesteś Żydem, a ja Samarytanką. Jak możesz mnie prosić o wodę?
Żydzi nie pili z tych samych naczyń, co Samarytanie.
Gdybyś znała dar Boży i wiedziała, kim jest ten, kto cię prosi o wodę, prosiłabyś go o wodę żywą.
<laughs> Nie masz czerpaka, a studnia jest głęboka. Skąd weźmiesz wodę żywą? Ojciec nasz Jakub pił wodę z tej studni. On i jego synowie, wszyscy z niej pili. Uważasz się za większego od Jakuba?
Kto pije tę wodę, znów będzie pragnął. Kto będzie pił ode mnie, nie odczuje pragnienia. Woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskającej ku życiu wiecznemu.
Daj mi więc tej wody, żebym już nie miała pragnienia i nie musiała przychodzić znów do studni.
Zawołaj męża i wróć tu.
Nie mam męża.
Prawdę powiedziałaś, że nie masz. Miałaś 5 mężów, a ten, z którym mieszkasz, nie jest twoim mężem. Powiedziałaś prawdę.
Jesteś prorokiem, Panie. Ojcowie nasi oddawali cześć Bogu na tej górze, a wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy czcić Boga?
Wierz mi, kobieto, nadejdzie godzina, że nie będziecie czcili Ojca ani na tej górze, ani w Jerozolimie. Wy, Samarytanie, czcicie to, czego nie znacie. My czcimy to, co znamy, ponieważ zbawienie bierze początek od Żydów. Zbliża się godzina. Nawet już jest. Kiedy prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu w duchu i prawdzie, a takich to czcicieli chce mieć Ojciec. Bóg jest duchem. Potrzeba, aby Jego czciciele oddawali Mu cześć w duchu i w prawdzie.
Wiem, że przyjdzie Mesjasz. A kiedy przyjdzie, objawi nam wszystko.
Jam jest. Ja, który z tobą mówię.
Wtedy wrócili jego uczniowie i dziwili się, że rozmawiał z kobietą. Lecz żaden nie zapytał, czego od niej chcesz, ani dlaczego z nią rozmawiasz. Kobieta zaś zostawiła swój dzban i odeszła do miasta.
Znalazłam! Chodźcie! Ten człowiek powiedział mi wszystko, co uczyniłam. Czyż nie jest Mesjaszem?
Kobieto, co ty mówisz?
Wyszli z miasta i udali się do niego. Tymczasem uczniowie prosili Jezusa, mówiąc: Rabi, jedz.
Jedz, panie.
A on im rzekł.
Mam pokarm, o którym wy nie wiecie.
Mówili więc uczniowie, czy może ktoś przyniósł mu coś do jedzenia.
Moim pokarmem jest wypełnić wolę tego, który mnie posłał i wykonać jego dzieło. Czy nie mówicie, za 4 miesiące będą żniwa? Powiadam wam, popatrzcie na pola. Bieleją już, bo blisko są żniwa. Żniwiarz otrzymuje już zapłatę i zbiera plon na życie wieczne. Tak iż siewca cieszy się razem ze żniwiarzem. Sprawdzają się słowa.
To prorok!
Jeden sieje, a drugi zbiera.
Chodźmy do niego.
Wysłałem was żąć to, nad czym się nie natrudziliście. Inni się natrudzili, a wy korzystacie z ich trudu.
Wielu Samarytan z tego miasta uwierzyło w niego dzięki słowom kobiety, świadczącej: powiedział mi wszystko, co uczyniłam. Kiedy więc Samarytanie przybyli do niego, prosili, aby u nich został. Pozostał zatem 2 dni.
Wtedy jeszcze więcej z nich uwierzyło w Jego słowa, a do tej kobiety mówili: wierzymy już nie dzięki Twemu opowiadaniu.
Panie, zostań.
Na własne bowiem uszy usłyszeliśmy i jesteśmy przekonani, że On prawdziwie jest Zbawicielem świata.
Jezus dziś w Ewangelii pragnie dialogu z człowiekiem. Siada przy studni Jakubowej i widzi zbliżającą się kobietę, Samarytankę, do której mówi wyraźnie: daj mi pić. Na co Samarytanka jest zdziwiona, pyta go wyraźnie: jakżeż ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, o to, bym dała ci się napić? Należy zauważyć, że Samarytanie oraz Żydzi żyli cały czas w dużym konflikcie. Żydzi nie patrzyli przychylnie na Samarytan. I w momencie, kiedy były jakieś pielgrzymki Żydów do Jerozolimy, a trzeba było przejść przez Samarię, Żydzi chodzili w dużych grupach po to, by Samarytanie nie napadali na Żydów. Stąd właśnie pytanie Samarytanki: jakżeż ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, o to, bym dała ci się napić? I Jezus poprzez to, że mówi do niej: daj mi się napić, a ona potem odpowiada, wchodzi w dialog. Jezus łamie wszelkie konwenanse. Jezus łamie tutaj całkowicie wszelkie stereotypy. To tak jak dzisiaj część ludzi w naszym kraju narzuca swoje stereotypowe myślenie wobec osób z Ukrainy, wobec Syryjczyków, mówiąc, że przyjeżdżają tylko po to, by korzystać ze świadczeń socjalnych. Mówiąc, że są to ludzie, którzy szukają tylko zwady i kłótni, patrząc poprzez perspektywę tego, co działo się kiedyś w historii. Ale zapominają o jednym, zapominają o miłości wobec drugiego człowieka, która ma wypływać z tego, że Bóg nas umiłował, że to Bóg nas kocha. Co znaczy daj mi się napić? Pozwól mi wejść w Twoje życie. Chcę wejść w Twoje życie i chcę siąść w tronie Twojego życia. Pokochaj mnie. Zacznij mnie kochać, bo ja Ciebie ukochałem. Uczyń mnie swoją skałą, na której się nie zachwiejesz, na której nie doznasz strachu, a nawet jeśli będziesz się lękał, to we mnie, w Chrystusie możesz złożyć całą nadzieję i ufność. Mówię o skale i mówię o nadziei, ponieważ dziś czytamy o skale, z której wypływa woda. Czytamy to w pierwszym czytaniu. Mojżesz uderza w skałę i wytryskuje z niego woda. Skałą jest Chrystus.
Mówię o nadziei, ponieważ Paweł apostoł w swoim liście do Rzymian pisze o nadziei. Dostąpiwszy usprawiedliwienia dzięki wierze, zachowajmy pokój z Bogiem przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dzięki Niemu uzyskaliśmy na podstawie wiary dostęp do łaski, w której trwamy i chlubimy się nadzieją chwały Bożej. Nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. Mamy opierać swoje życie na skale, mamy budować na skale, którą jest Jezus Chrystus, oraz mamy budować na nadziei. Nadzieja zawieść nie może. Tą nadzieją jest Jezus Chrystus. Z tej skały wytryskuje woda na życie wieczne. Woda w rozumieniu dzisiejszego świata to woda, która zatruwa nas, zatruwa nasze umysły. Woda, która powoduje, że cały czas pragniemy, że infekuje nasze umysły. Bóg chce poprzez Jezusa Chrystusa, byśmy napili się prawdziwej wody, która daje nam życie, która daje nam miłość. Wpadamy w efekcie w nałóg, z którego nie możemy wyjść. Szukamy cały czas desperacko życia, a tak naprawdę nie czujemy się wypełnieni życiem, bo ciągle nam czegoś brakuje. Daj mi się napić. Potem Samarytanka do niego mówi: Panie, daj mi tej wody, abym już nie pragnęła. W tym zdaniu wyraźnie widzimy, że Samarytanka zaczyna widzieć Chrystusa i zaczyna pragnąć nowego życia. Zaczyna do niej, do jej serca przychodzić prawda o jej życiu, o tym, jakie ona prowadzi życie. Zauważmy, Samarytanka przychodzi do studni południe, gdzie jest największa temperatura, gdzie słońce najmocniej piecze, gdzie jest gorąco. Ludzie w tym momencie nie przychodzą do studni, żeby uchronić się przed słońcem. Przychodzą albo rano, albo wieczorem. A Samarytanka, żeby ukryć się przed innymi ludźmi, przychodzi w południe. Boi się własnego życia, boi się tego, co ludzie powiedzą, boi się opinii społecznej, nie chce być wytykana palcami. Nie chce, by ludzie ją ukamienowali za jej cudzołóstwo. Bo wyraźnie czytamy dziś w Ewangelii, że Samarytanka miała 5 mężów, a mężczyzna, z którym żyje, nie jest jej mężem. Co mówi jej Jezus? Jezus, słysząc jej zdanie, które wypowiada: daj mi tej wody, abym już nie pragnęła, mówi do niej: idź, zawołaj swego męża i wróć tutaj.
I następnie: nie mam męża, rzekł do niej Jezus. Dobrze powiedziałaś, nie mam męża, miałaś bowiem 5 mężów, a ten, którego masz teraz, nie jest twoim mężem. To powiedziałaś zgodnie z prawdą. Samarytanka tak odpowiada: Panie, widzę, że jesteś prorokiem. Ojcowie nasi oddawali cześć Bogu na tej górze, a wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy czcić Boga. Samarytanka, by uciec od tematu, by uciec od prawdy o własnym życiu, zaczyna wchodzić na tematy związane z wiarą. Jezus nie potępia tego, że ona mówi na temat wiary, że mówi o życiu religijnym. Ale czy nie jest przypadkiem tak i w naszym życiu? By ukryć to, jacy jesteśmy, wchodzimy na tematy religijne, wchodzimy na tematy związane z wiarą. By ukryć to, jacy jesteśmy, by ominąć temat naszych wad, naszych niedoskonałości, wolimy zejść na tematy związane z religią, albo w ogóle najlepiej wolimy wyjść z mieszkania, wolimy wyjść z naszego życia i zamknąć się w murach kościoła. Dlaczego? Ponieważ tam możemy udawać kogoś, kim nie jesteśmy. I jak to świetnie współgra z czasem, jaki mamy teraz obecnie. W domu jesteśmy 100% prawdziwi. To w naszych czterech ścianach okazuje się, jacy jesteśmy naprawdę. I oto właśnie mamy teraz czas, byśmy mogli teraz pracować nad sobą. Możemy wykorzystać sytuację, bo to dopiero właśnie teraz zaczyna się dla nas prawdziwy post. Od naszych wad, od naszych przywar, od naszych przyzwyczajeń możemy w końcu zacząć widzieć, jacy jesteśmy naprawdę. Mamy odejść od religijnego stylu życia, a zacząć oddawać cześć w duchu i prawdzie. Oddawać cześć w duchu i prawdzie. Bóg jest duchem. Mamy zauważyć prawdę o własnym życiu. Samarytanka zaczyna poznawać w Jezusie Chrystusie Mesjasza, bo ona sama na koniec mówi: wiem, że przyjdzie Mesjasz zwany Chrystusem, a kiedy On przyjdzie, objawi nam wszystko. Jezus do niej mówi: jestem nim ja, który z tobą mówię. Co wtedy Samarytanka robi? Samarytanka przyszła po wodę do studni ze dzbanem. Zostawia ten dzban i idzie do miasta i mówi, co Chrystus jej powiedział o jej życiu. Nagle Samarytanie zaczynają wierzyć jej świadectwu i chcą zobaczyć Chrystusa. Po jej głoszeniu Ludzie chcą zobaczyć Jezusa Chrystusa, chcą Go słuchać. Zobaczmy, studnia jako miejsce spotkania z Bogiem. Studnia głęboka, gdzie głęboko Chrystus wchodzi w nasze życie, ale tylko wtedy, kiedy Mu na to pozwolimy. Jezus wykorzystuje sytuację, ponieważ chce spotkać się z człowiekiem. Zaczyna rozmawiać z człowiekiem, zaczyna mówić do jego serca. Z momentem, kiedy człowiek zaczyna odpowiadać na jego miłość, bo Chrystus tam siedzi z miłości do tej kobiety, nie z tej miłości męsko-damskiej, ale ze zwyczajnej miłości takiej, jaką ma Bóg do człowieka. Jezus tam siedzi przy tej studni, rozmawia z tą kobietą, a ona odpowiada mu na jego miłość do niej. I z tej odpowiedzi zaczyna rodzić się relacja z człowiekiem wobec Boga. I dzięki tej relacji ona poznaje Jezusa jako Mesjasza i oddala się od grzechu, uznaje swój grzech, który wychodzi na jaw, nawraca się i idzie głosić Ewangelię dalej, by inni poznali Jezusa Chrystusa jako Mesjasza. Twoje i moje odwrócenie się od grzechu powoduje, że poznajemy Chrystusa. Z momentem, kiedy poznajemy Chrystusa, Go takim, jakim jest, zaczynamy Go głosić dalej. Nie zatrzymujemy Go. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Więc jeżeli darmo otrzymaliśmy Chrystusa, mamy darmo dalej Go głosić, a tym samym przyprowadzać do Niego ludzi. I może to jest właśnie ten czas, tak jak właśnie Jezus mówi dziś w Ewangelii. Nadchodzi jedna godzina, nawet już jest, kiedy to prawdziwi czciciele oddawać będą cześć Ojcu w duchu i prawdzie. A wcześniej słyszymy takie słowa od Samarytanki. Ojcowie nasi oddawali cześć Bogu na tej górze, a wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy czcić Boga. Odpowiedział jej Jezus: wierz mi, kobieto, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie czcili Ojca. Wy czcicie to, czego nie znacie. My czcimy to, co znamy. Nadchodzi jednak godzina, nawet już jest, kiedy to prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu w duchu i w prawdzie. Słyszymy, nieważne, czy to świątynia taka, czy inna, czy ta parafia, czy inna parafia, czy katedra, czy mniejszy kościół. A może teraz inaczej. Oddaj cześć Bogu w swoim własnym domu. Zamknij drzwi swojej izdebki i módl się w ukryciu do Boga, a Ojciec Twój, który jest w ukryciu, odda Tobie. Mamy cześć oddawać Bogu w duchu i w prawdzie.
W prawdzie o samym sobie, byśmy dalej szli i głosili Ewangelię, byśmy jej nie zatrzymywali, byśmy oparli swoje życie na skale, którą jest Chrystus, w nadziei, że to On chce, by z Jego boku wytrysnęła woda dająca życie wieczne. To Bóg sam wychodzi do nas naprzeciw, by spotkać się z nami. I to od nas zależy, jak te spotkanie wykorzystamy.